Cześć, cześć! Witam się z Wami patronacką recenzją książki Pi poszukuje swojego światła. Napisała ją pani Dominika Tarnowska, a wydało ją wydawnictwo Studio Wydawnicze Million. O, tak to się nazywa, ale jestem wielka. <laughs> Słuchajcie, premiera była jej 12 lipiec 2024. Dostałam do niej cudowną zakładeczkę i takie słodziaki, kociaki. Słuchajcie, bajka według mnie jest dosyć prosta i urocza, a na dodatek ma wielkie przesłanie. Oczywiście historia opowiada o małej gwiazdce imieniem Pi, który nagle budząc się zauważył, że jego ciałko nagle zrobiło się szare. Całkowicie stracił swój blask, przez co posmutniał. Wiecie, rodzice zabrali go do mądrej planety, lecz ta podpowiedziała, że sprawą światła zajmuje się tylko słońce. Jednak, aby do niego dotrzeć, sam musi pokonać drogę pełną przeszkód. Podarowała mu ważne słowa, które w razie strachu miały powiedzieć. I tak oto przemierzał planety i inne słoneczne zjawiska, które pomagały mu dostać się właśnie do wymarzonego celu. I w pewnym jednak momencie bardzo się kogoś wystraszył i szybciutko zaczął wypowiadać ważne słowa, które doskonale spamiętał i według niego to one sprawiły, że dotarł tam, gdzie mu polecono. A wy jak sądzicie, co takiego się stało, że odzyskał swój blask? Wiecie, tak jak wspominałam na początku, jest to świetna bajka o planetach i zjawiskach, które występują na niebie, lecz nic nie poradzę na to, że w oczy rzuciło mi się coś innego. Wiecie, ta bajeczka ewidentnie uczy wiary w siebie i w swoje własne możliwości. Słowa mają dużą moc, lecz tak naprawdę to my tą moc nadajemy. Na czymkolwiek skupiamy swoją uwagę, ta rzecz zaczyna mieć wielką wartość. Pi tak naprawdę nie wyzdrowiał dzięki komuś, tylko dzięki sobie. Uwierzył, że potrafi dotrzeć do celu, zaakceptował trudności, jakie spotyka po drodze i tak oto mając dobrą i pozytywną energię, dostał to, co było jego priorytetem. Wiecie, to naprawdę bardzo mądra bajka, która nie tylko dziecku pokaże, że może być odważne, jeśli tylko zechce, ale i zwróci uwagę na to, że będąc posłusznym i wykonując polecenia starszych i mądrzejszych osób, nigdy nie stanie mu się krzywda. Dodatkowo jest ogromnie przekolorowo wydana, jak widzicie, tak mega takie żywiołowe barwy. Z powodzeniem można poćwiczyć na przykład znajomość kolorów, a na późniejszy czas opisy planet również się przydadzą. Od zawsze wiadomo, że najlepsza nauka jest właśnie tą poprzez zabawę. Bez względu na to, czy masz 4 latka, 14 czy 40. Pamiętaj, że odwaga jest w życiu najwyżej ceniona i to ty decydujesz, co zrobisz. A świat zawsze stoi przed wami otworem. <laughs> Słodka bajka, przeurocza, przekolorowa i naprawdę mądra. Ja na początku tak się zastanawiałam, bo wiecie, oni zaczęli go wysyłać tak od jednej planety, drugiej, trzeciej, czwartej, piątej, szóstej i tak w koło i nagle on w pewnym momencie tak no zdziwił się, że stało się coś, czego nie wiedział. Ale cały czas pamiętał te bardzo ważne słowa, które no, jedna z planet mu powiedziała, gdzie były bardzo wartościowe, gdzie warto je zapamiętać i wydaje mi się, że w nich był właśnie najgłębszy sens tego, żeby tą bajkę po prostu napisać, oprócz tych wszystkich planet. Także książeczka jest cudowna. Ja dziękuję wydawnictwu, że mogłam ją przeczytać, zrecenzować, patronować, bo jest po prostu tak, to opowieść o odwadze, przyjaźni i odkrywaniu siebie. Idealne podsumowanie na koniec filmiku. <laughs> Trzymajcie się, misiaki, pa, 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 pa!